Ja byłem zawsze taką osobą bardzo skrytą i zawsze mało odważną i chciałem sobie dodać może w ten sposób odwagi.
Każdy chce być zauważony, tylko jak nie ma możliwości tej ekspresji, no to jej nie ma. I potem właśnie ta ekspresja, jak ta woda przez skałę, musi się gdzieś tam pojawić. U mnie się pojawiła pod postacią tatuaży. Pierwszy mój klient, któremu zrobiłem pierwszy poważny tatuaż, nie miał pojęcia, że jest to mój pierwszy <laughs> poważny tatuaż.
Zawsze chciałem mieć tatuaże, zawsze sobie tam jakieś te tatuaże robiłem na zasadzie kolkowej, czyli dłubania jakichś kropek, kresek. Nie było w tamtych czasach studii tatuażu, to był 88, 9 rok.
Początek był absolutnie frustrujący. Napisałem list, w którym treść była mniej więcej taka. No jestem młodym chłopakiem z Polski, jak wiecie, ostatnio przeżywamy rozkwit wolności, bo komuna się skończyła i tak dalej. I ja chciałbym zacząć uczyć się tatuować. Przy biurku, gdzieś przy którym odrabiałem lekcję, miałem przed oczami powieszoną mapę świata. Ponieważ nie znam prawidłowego adresu, proszę, przekierujcie ten list do studia tatuażu w. No i ta mapa świata. Wysłałem 50 listów do wszystkich większych miast na całej kuli ziemskiej. To przeszło w ogóle moje jakiekolwiek wyobrażenie o tym, co może się stać w związku z wysłaniem tego listu. Idę na pocztę. Taka sterta listów A4. Związana sznurami. Proszę, to są pana listy. Co w tych listach? Wszystko. Periodyki wydawane z tatuażami, magazyny, w sensie katalogi sprzętu do tatuowania, listy pisane odręcznie przez tatuażystów na całym świecie.
Po miesiącu czasu siedzenia u Piotra i patrzenia na jego ręce, Piotrek mówi, no to już jest czas, bierz maszynkę i tatuuj.
Dla mnie za tatuażem zawsze było to coś głębszego niż tylko rysunek na drugim człowieku. Po prostu to jest może moja schiza, ja to widzę metafizycznie.
Nazywam się Tomasz Skoczypiec, mam lat 44.
Nazywam się Piotr Żurawski. Obecnie skończyłem 49 lat.
Jestem tatuatorem od 25 lat.
No i tak się złożyło, że współtworzyłem jedno z
Pierwszych studii tatuażu w Polsce.
od 90 roku.